Witam Was i strasznie mocno bardzo przepraszam. Nie będzie unboxingu, bo ja już ją odpakowałem po prostu wtedy. Ale mogę Wam pokazać, co dostałem. Dostałem taką gigantyczną podkładkę i tu moją klawiaturkę. Mogę Wam pokazać, jakie ma rzeczy. Najpierw jak brzmi. Teraz jej efekty takie, patrzcie. To jest pierwszy, że klika się i tam zostaje. Takie pulsowanie. Tu jest tylko takie W, S, E, D, Escape i T podświetlone. Tu jest takie coś jakby, taki wężyk czy coś. Tu jest taka fala, która wchodzi w siebie i wychodzi, czy coś. Tu jest takie coś, taki węż co, albo ślimaczek. Tu jest efekt taki fajny całkiem, że to tak wam przelatuje. I efekt, który popsuje wam oczy. Czyli, że jak się klika, to przychodzi taka fala. Można sobie tą klawę zrobić, żeby była ciemniejsza, jaśniejsza. No i no. Podkładka jest podświetlana. Tu może być na różne kolory. Dzięki temu takiemu czemuś może zmieniać sobie kolorki. Ja używam niebieskiego, bo takie inne mi nie pasują do stanowiska. Bo klawiatura niebieska, podkładka jest tam rainbow, ale no. Dobra, to by było w sumie na tyle z tego, co dostałem. Z takich rzeczy. No to no. Do widzenia.